Tradycyjnie w okresie przedświątecznym odwiedzamy znane nie tylko w naszej okolicy gospodarstwo rybackie w Rokowie. Działające tu od kilku lat Centrum Rekreacji wciąż poszerza swoją ofertę i zaskakuje pysznymi, ekologicznymi nowościami.
Zima chwyciła mocno, dzieci się cieszą, ferie tuż, tuż zimowe, prezenty pod choinką, tylko karpie mają smutne miny, bo przecież jak święta to karp, a jak karp, no to wiadomo gdzie, w Rokowie. Ile to już lat pan sprawuje tutaj funkcję szefa, no chyba największego rybackiego zakładu w regionie?
Znaczy, może nie największego, choć mamy trochę hektarów. No my, nasze gospodarstwo liczy trzydzieści jeden lat. Razem z żoną, no to jest gospodarstwo rodzinne, także dzieci, no i my z żoną, plan, jak to się mówi, opiekujemy się tym całym gospodarstwem. No oprócz tego jeszcze córka prowadzi sprzedaż i smażalnia ryb. No w tym roku rozszerzyła trochę działalność, bo doszły jej y, starodawne, jak to mówią się, babcine barszcze, żurki.
Czyli takie tradycyjne?
Tak jest, tradycyjne na zakwasie, to tam produkują sobie w własnym zakresie.
Smakują, potrafią to robić młodzi ludzie teraz?
No, recepturę przekazała babcia, która ma osiemdziesiąt trzy lata, także chyba receptura jest dobra.
A wróćmy do ryb. Ile hektarów tu jest wody?
My mamy nasze gospodarstwo łącznie z tym, co mamy własne, plus dzierżawa, mamy dwadzieścia osiem hektarów.
No to to jest spory akwen.
Tak, no jest trochę, jest pracy jest dużo, jak to się mówi, no trzeba trochę się sprężyć, żeby to wszystko ogarnąć.
Tutaj widzimy już karpie dorosłe, przeznaczone na stół wigilijny, ale taka produkcja karpia, czy też hodowla karpia, to przecież nie jest jeden sezon.
Tak, cykl produkcyjny hodowli karpia trwa trzy lata. No od, począwszy od wylęgu do handlówki, czyli na stół wigilijny, to jest trzy lata.
I pan to wszystko tutaj robi?
Znaczy my, u nas jest cykl produkcyjny dwa lata, w związku z tym, że nie posiadamy takich specjalistycznych do wylęgu, do, do wytarcia się ryb, nie posiadamy też, nie zatrudniamy ichtiologa i kupujemy narybek, to jest ryba w granicach dwa, trzy, pięć deko.
Czyli takie maleństwa prawie jak z akwarium.
Tak jest, no można tak powiedzieć, że z akwarium może kupujemy rybę.
Proszę mi powiedzieć, bo to jest, z tego co się orientuję, karp królewski, zwany też zatorskim, aż nie wiem dlaczego zatorskim, jeżeli tradycje w tym miejscu, gdzie jesteśmy, są wcale nie młodsze niż pobliskiego Zatora.
To znaczy się, no trudno powiedzieć, jak ten karp zatorski wygląda, bo znając y, niektórych y, hodowców Zatora, to każdy inaczej opowiada o tym karpie zatorskim. Y, my mamy, bierzemy z jednego punktu wylęg, to jest karp, y, nazywają to trochę węgierskim. No, myślę, że to jest smak najlepszy.
Proszę mi powiedzieć, ten rok sprzyjał hodowli?
No nie bardzo. To znaczy się, początek roku był bardzo zimny, czyli kwiecień, maj, ryby praktycznie nie żerowały. Później się zrobił trochę lepiej, zaczęły dość, dość zbierać karmę. Znowu przyszedł te parę dni takiego upału, znowu trzeba było trochę przerwać, żeby nie zrobić przyduchy w czasie karmienia. Także w tym roku nam ryba no, troszkę nie, nie dorosła, o, jest mniejsza. Także może nie jest jej mniej sztukowo, ale, ale jest mniejsza wagowo.
Ale podobno taka jest smaczniejsza.
No są różni. Klienci od, chcą od kila trzydzieści do pięciu kilo nawet. Są y, amatorzy dużej ryby. U nas na terenie tutaj południowym to raczej y, duża ryba, taka w granicach od półtora do trzech kilogramów.
A kormorany dały się we znaki w tym roku?
Y, Cały czas. Łącznie teraz nawet na jesieni też biją wstawy mocno, bo no głód jest, <laughs> wiadoma rzecz, że do wszystkiego zmusi. Także no, jest plaga kormoranów, plaga wydrów, plaga bobrów, które niszczą wały. No mamy niesamowity problem z tym, także że no, <laughs> jak to długo będzie, zresztą widać po, po tym, że z roku na rok brakuje materiału zarybianiowego. To świadczy o tym, że zwierzęta, jak to się mówi, wybierają ryby ze stawu.
Czyli kormorany swoje jednak robią. A przecież jeszcze paręnaście lat temu to u nas kormorana nie uświadczyło się.
No tak to było. No, <laughs> paręnaście lat temu to jak się gdzieś tam wydra trafiła, to tak jak kiedyś zbierali stonkę po ziemniakach. O, wydra była, albo bób. Ale teraz jest tego tak dużo, że, że aż za dużo. No, no trochę, trochę za dużo.
Czyli przybyło wam dodatkowo sporo, sporo roboty.
No niestety tak.
Rokowski karp od państwa Gurtków można kupić w naszej okolicy tylko w dwóch miejscach. Na stawach w Rokowie i w Wadowicach na Zaskawiu przy drodze krajowej w kierunku Krakowa na parkingu sklepu Majster. Natomiast potrawy przygotowane w ramach oferty świątecznej, takie jak barszcz czerwony, żurek wigilijny, ryby smażone, sałatki czy krokiety z różnym nadzieniem, można zamawiać do dwudziestego grudnia pod numerem telefonu siedemset dziewięćdziesiąt jeden pięćset dziewięćdziesiąt dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Odbiór zamówień dwudziestego czwartego grudnia do godziny dwunastej w smażalni ryb w Rokowie.